Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na rolowane tiramisu. Składniki jak zawsze znajdziecie w opisie. Zaczynamy od przełożenia serka mascarpone do miski, dodając cukier puder, miksujemy. Dodajemy ekstrakt waniliowy. Teraz wlewamy kremówkę i ubijamy na sztywno. Ubitą masę odkładamy na bok, rozkładamy sobie papier do pieczenia i na papier kładziemy nasączone w kawie biszkopty. Gdy mamy wszystkie gotowe, bierzemy teraz nasz krem ubity, trochę przekładamy do pojemnika, będziemy potrzebować na koniec jeszcze, żeby posmarować po wierzchu. Resztę przekładamy najlepiej do rękawa cukierniczego i wyciskamy na biszkopty. Teraz ostrożnie rozsmarowywujemy. Górę posypujemy kakao. I teraz za pomocą papieru rolujemy. Dokładnie zawijamy, żeby się wszystko dobrze trzymało. Dla wzmocnienia możecie użyć folii spożywczej. I tak przygotowane wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc, ale jeżeli potrzebujecie na szybko, to 2 godziny to jest minimum. Gdy już ciasto jest dobrze schłodzone, wyciągamy i ostrożnie odwijamy z papieru.
Teraz smarujemy górę resztą kremu, którą sobie zostawiliśmy. Ewentualnie tworzymy wzór. No i oczywiście posypujemy kakao.